Fajna jest ta sukienka. Gdzie ją kupiłaś?
O, w H and M-ie. Fajne, nie?
No, ładnie wyglądasz.
Też mi się podoba.
W ogóle...
Daj mi peda.
Po co?
No, chcę zapalić.
No od kiedy ty palisz?
Do jakiegoś tygodnia. No, muszę mieć jakąś podpórkę emocjonalną, prawda?
To zacznij sobie kupować papierosy może, co?
No.
Masz.
Przepraszam, tak cię ściągam.
W porządku.
Jednego. Halo? Tak, z tej strony Wiktoria. Tak. Tak. Słucham? Jak to jest możliwe? Przecież on był wczoraj normalnie w laboratorium. Rozmawiałam z nim. Było wszystko okej. Tak, dobrze, dobrze.
Kto to?
Policja.
Policja? Do ciebie?
Tak. No.
Czemu?
Nie wiem. Nie wiem.
To nie wiesz, słyszałam, że coś o czymś rozmawialiście.
Ale nie wiem, dlaczego to się stało. Mój...
Ale co się stało?
Wczoraj mój dziadek w laboratorium umarł.
Wczoraj? To czemu dodzwonili do ciebie dzisiaj?
A dzisiaj ktoś go znalazł. Ciało znaleźli. Na środku laboratorium. <laughs> Dziękuję ci, że jesteś. Nie żyje. Nie żyje, rozumiesz? On nie żyje.
Wiem. Spokojnie.
Nie roz...
Spokojnie, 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 spokojnie.
Nie wierzę w to, to muszę zobaczyć przed spotkaniem z Januszem, muszę to zobaczyć na własne oczy.
Dobrze, chodźmy tam.
Nie wierzę w to.
Spokojnie.
Rozumiesz? Nie wierzę.
A, co to jest? A.
Idź tam, idź tam zobaczyć.
Gdzie jest klucz? Gdzie jest... Alicja! Znalazłam kartkę z jakimś numerem. Co to jest?
Numer?
No chodź, ja muszę zadzwonić. Dzwoni. Czego ty mi nie mówisz?
Czego ma... Co?
Alicja, przecież jesteś moją przyjaciółką, dlaczego mój dziadek miał tw- twój telefon tam?
Jestem twoją przyjaciółką, nie wiem, co tam robił mój numer.
Czemu ty jesteś to... Powiedz mi prawdę! W końcu!
Mówię cały czas ci prawdę.
Powiedz mi! To jest możliwe znowu! Znowu!
Ale co by się nie stało, to możesz mi ufać.
Czego?
Prawda jest taka, że muszę wreszcie ci to powiedzieć.
Powiedz mi prawdę! Puszczaj mnie! Co ty robisz? Co ty mi robisz? Czemu nic nie czuję? Czemu ja nic nie czuję?
Musiałam tak zrobić.
Wiktoria! Wiktoria! Gdzie my jesteśmy? Wiktoria, zbudź się! Aaaa! Pomocy! Jest tu ktoś?
Nikt cię nie usłyszy.
Alicja? Pomóż nam, ktoś nas związał, to jakiś durny żart! Pomóż nam!
Zmiana planów. Zabijam waszego dziadka.
Co ty gadasz? Nikogo nie zabiłaś, gdzie my jesteśmy? Co to są za żarty? A, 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 co ty wyprawiasz? A, Alicja, co ty wyprawiasz?
Słuchaj, Janusz, nie mam ochoty ani czasu na zabawę.
To ty za to odpowiadałaś? Ty nam to zrobiłaś? Jak mogłaś? Alicja!
O, dzień dobry. Czy ktoś się obudził? Główka boli?
Zostaw mnie!
Co, masz więcej do powiedzenia? Chyba ty masz więcej, co? Ja nie muszę się tłumaczyć.
Zostaw go! Co ty mu...
Co ty robisz?
Co to jest?
Co ty wyprawiasz?
Zostaw! Zostaw go, ty szmato!
Co ty robisz? Aaaa!
Aaaa! Zostaw mnie, ty szmato! Aaaa! O mój Boże! A, a, moja głowa.
Co? Przestań wrzeszczeć!
Co? O co ci chodzi? Pomyślałam tylko, że mnie głowa boli. O mój Boże, słyszałeś moje myśli. Janusz, pamiętasz, nad czym pracował nasz dziadek?
To, na czym on pracował, to tylko jego sprawa.
Nie, właśnie nasza. Rozumiesz to? To, co nam dała Alicja, to był...
Alicja? Czy pamiętasz, co nam zrobiła Alicja?
Tak, przywiązała nas.
Ten garaż? Te sznury?
Tak.
Co ona nam dała do picia w ogóle? Dlaczego jesteśmy tutaj?
To był eliksir naszego dziadka. To, co ona nam dała. A wiesz, nad czym on pracował? Pracował nad udoskonaleniem umysłu ludzkiego.
Dziadek był marzycielem. Mógł sobie tylko wyobrażać.
Ale jeśli nam to dała, to znaczy, że to prawda. Ja się boję, ja się, ja się boję, co ja teraz się stanie z moim ciałem.
Ja już nic nie rozumiem, ale... Wiktoria, spokojnie. Co to się dzieje?
Spójrz.
Co to za ogień?
Zgaś!
Co to się dzieje?
Zgaś to!
Co to za ogień?
Zgaś! Zgaś to! Zgaś to!
Zgaś to!
Nie mogę! Zgasło. Pomyślałam tylko nad tym, żeby zgasło.
Co to było? Co to za magia? Co ona nam dała? Te wszystkie pytania.
Udoskonalenie, udoskonalenie umysłu.
Ja nie wierzę w to, co się dzieje.
<laughs> Bracie!
Witajcie.
Co ty tutaj robisz?
Spokojnie, porozmawiamy.
Zostaw, zostaw mnie!
Teraz.
Zostaw mnie!
Co ty jej zrobiłaś? Alicja, czy niewystarczająco dużo zła wyrządziłaś nam?
Co, też chcesz zatańczyć?
Jakie masz zamiary?
Spokojnie, wszystko wam wyjaśnię. Zacznijmy od tego, że teraz należycie do mnie. I robicie to, co ja wam powiem.
Nigdy! Nigdy nie posiądziesz nas, naszej woli.
Za późno. Już wszystko jest załatwione. Wasze życie teraz się zmieniło.
Wiktoria?
To do zobaczenia wkrótce.
Wiktoria, wstań. Gdzie ona się podziała?
Wstań, wstań. Nieważne.
Słuchaj.
Musimy przemyśleć to.
Nie będę pionkiem w żadnej grze, a szczególnie Alicji.
Myślisz, że ja chcę być?
Nie idę na taki układ. Nigdy nie będzie sterowała moją duszą, moją wolą i moim życiem.
Ona już ma nad nami władzę.
Co zatem zrobimy?
Musimy sprawić, żeby ona nam zaufała. Wtedy da nam więcej mocy, a we dwójkę będziemy moc silniejsi niż ona sama. I wtedy ją wykończymy.
Dobrze. Dobrze, moja droga.
Wykończymy tak samo, jak ona wykończyła naszego dziadka. Rozumiesz?
Zróbmy tak.
Zrobimy to.
Zróbmy tak.
Tak.